Jestem fizjoterapeutą dziecięcym, więc wiem, jakie korzyści niesie ze sobą y, uczestnictwo w zajęciach na basenie, więc innej opcji nie było, jak zabranie własnego dziecka na basen i rozpoczęcie przygody z wodą.
Jak to się stało, że trafiliście na zajęcia oswajania z wodą do Fregaty Swimming? W jakim wieku było dziecko? I skąd pomysł na taką aktywność maluszka?
Wybraliśmy basen, bo innej opcji nie było. Albo nie, czekaj, wybraliśmy basen... Um, nie no, innej opcji nie było, w sensie basen jest najlepszy. Chcieliśmy wspólnie aktywnie spędzać czas.
Yy, jeszcze, jeszcze powiedz na przykład, w jakim wieku była Anastazja.
Anastazja jest wcześniakiem, więc na zajęcia trafiliśmy, jak skończyła trzy miesiące wieku korygowanego. Jest to odpowiedni czas na rozpoczęcie nauki pływania, ponieważ dzieci w tym wieku zaczynają trzymać i kontrolować głowę.
Jak oceniasz pracę instruktorów fregaty?
Instruktorzy mają bardzo dużą wiedzę oraz świetne podejście do dzieci i ich rodziców. Mimo prowadzenia zajęć grupowych podchodzą indywidualnie do każdego dziecka i ich rodzica, co jest bardzo istotne, ponieważ każde dziecko może reagować inaczej w różnych sytuacjach. I dlatego bardzo polecam rozpocząć zajęcia z instruktorami ze Szkoły Pływania Fregata Swimming. Czekaj, powiem to zdanie jeszcze raz może, co? Bardzo polecam rozpocząć zajęcia z instruktorami ze Szkoły Pływania Fregata Swimming.
Czego ty jako rodzic możesz się nauczyć na takich zajęciach?
Rodzic może się nauczyć, w jaki sposób bawić się, czy oswajać dziecko z wodą. Dowie się również co nieco o rozwoju ruchowym dziecka i nauczy się cierpliwości, ponieważ my rodzice bardzo często oczekujemy od dziecka zbyt wiele, a każde dziecko potrzebuje określonego czasu i powolnego przekraczania jego granic.
Mhm. A czy możesz powiedzieć jako fizjoterapeuta i, i, i specjalista w tej dziedzinie, czy to są, czy te zajęcia też ym, pomagają tobie w jakiś sposób rozwojowo, czy, czy dzięki temu patrzysz jakoś inaczej na, na pracę z dziećmi?
Bardzo często rodzicom sugeruję, żeby uczestniczyli w zajęciach na basenie. Widać to u dzieci, że te dzieci bardzo ładnie, harmonijnie się rozwijają. Ich tempo rozwoju przebiega harmonijniej.
Okej.